A jaką masz kategorię, że cię spytam?
Nie mam żadnej kategorii, nie, po prostu zostałem, dostałem kartę. Mam się stawić.
Ale nie byłeś przed komisją lekarską nigdy? Nie, nie stawiłeś się na studiach jako porządny student Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej?
No byłem, miałem zajęcia, miałem poligon, wszystko.
To musisz mieć kategorię.
Ja byłem, nie no, ja byłem w wojsku.
No jak? No właśnie.
Byłem w wojsku i teraz, teraz też, też mnie wezwali. No, no, no ciekawe.
Obawiam się, Kubo, że masz kategorię A,
<clears throat> A.
czyli mięso armatnie.
A, A. Co to znaczy kategoria A? Kompozytorzy dzielą się na kategorię A i kategorię B. A to jest Albeniz, Arnold Copland, no wszyscy, na B to jest Bach, Beethoven,
Tak. Ale chcę ci powiedzieć, że artyści dzielą się raczej na kategorię A i A A, czyli alkoholików.
C Chopin, Czajkowski.
Ty też masz za sobą trening w tej sprawie, prawda?
O właśnie, może to jest A A kategoria. <laughs>